Cześć, witajcie w pierwszym odcinku MSP.
Ej, zatrzymajcie to.
Zamknij się. No ej, już tam mieliśmy otwarte, kobieto.
Nie, nie mamy.
No ej, mamy.
Ej, musisz mi jeszcze raz to dać, bo
Wiesz, to na chwilę trochę... No, dobra, daj.
Okej.
To moje profil, moje profil.
to nie to. Wy wiecie, że ja też tak robiłam i to nie robię.
Zamknij się.
Nie.
10.
Tak. Ładny masz ten <laughs> 10 dziś wiadomości. Dalej. No,
Oh my god.
przedstaw się.
Jakby co, to ja mam na imię Julia.
A ja jestem Gabrysia. O, tak właśnie jak ta.
No i tak tutaj dlaczego pokazuję.
Nic mi nie napisała, no. Wekunia. Czemu poszłaś? Wywaliło cię? Czemu poszłaś? Hat.
Efekt one.
Dobra, ktoś mnie zaprosił do znajomych. Mam katar dzisiaj.
Ile masz tych przyjaciół?
Czyganka. Czyganka.
Nie?
Lol.
Czemu nie chcesz?
Nie, bo ma słaby level.
A ty jaki masz? O.
15. Słaby, nie?
No.
A ty który masz?
Nie wiem, dawno nie grałam.
A wtedy jakie miałaś? Nie pamiętasz?
No.
Ej, no weź idź do swojego pokoju. Jakby co, jesteśmy siostrami. A to jest nasz durny brat.
No.
Idź do swojego pokoju.
No idź.
No właśnie. <laughs> Weź mi się.
No Darek! Debil z niego.
Właśnie.
Dobra, na niego nie zwracajcie uwagi. Dobra.
No właśnie. Centrum handlowe.
No dobra.
To ja. Brzydka jestem, wiem, ale to ma. Tak się tylko nazywałem, że tak. Tu się tak przedstawiam, że jestem Mia, że jestem z innego kraju. No. <laughs> A dobra, zmienię ten status.
Nie, jest fajnie.
Napiszę swoje prawdziwe imię. I'm.
Po co po angielsku?
Napisać prawdziwe imię?
Jak tam chcesz?
Na pewno?
No.
Pewno? Dobra.
No dobra, podam wam prawdziwe moje imię. Nie jestem Gabrysia. Ale ona jest Julia. Jestem... Albo nie, nie powiem, później wam powiem, okej? No.
No, dobra, to podaj imię.
Dobra, to wam napiszę. To się zastanowię.
Ale takie prawdziwe.
Założymy się, że wy tego nie nagrywacie.
Wiemy, że nagrywamy.
Ale nagrywacie, ale nie z głosem.
Z głosem?
Nie.
Tak?
To możemy się założyć. Dobra, podaj prawdziwe.
Chwila! No, zastanowię się.
Zdradzę porno.
Nie słuchajcie go.
Takie cztery baby, 8 parzy dupy.
On tak mówi, ponieważ...
Dać swoje? No dobra, dam swoje.
W ogóle nie wiecie, jak nagrywać film.
Wiemy. A jakoś nagrywamy.
Witajeczko, wszyscy moi fani walą mi konia.
No dalej, znaczy, no dalej, Ola.
On nie nagrywa.
Dobra, dobra.
Za chwilę się założę.
Majtki na mnie chciałaś powiedzieć? Ona na mnie mówi majtki cały czas.
Majteczki.
No, takie fajne.
Zrobię to trochę większe.
Nie, dobra, nie trzeba.
Nie da się więcej? Tak. Ho, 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 zrobimy godzinę, która jest godzina. Dzisiaj jest, jak widać, 14. Co ja jutro idę odebrać na konkursie ortograficznym? Ej, dobra. Przedstawić im, ile mamy lat? Dobra. Ona jest w piątej klasie, a ja w trzeciej. I co z tego?
Tak.
Jesteśmy siostrami, które się lubią. Mamy nawet krosa. Wow, ładny jest.
Nieprawda.
No bardzo, naprawdę.
Tak, się coś nie odzywa.
Ale kłamiecie i nie róbcie mi.
Ja mogę.
Jeszcze raz.
Ja mogę gadać.
Ustawię jakąś animkę.
Będzie odcinku dzisiaj.
Nagrywa?
Nie.
Będziemy porno.
I...
A jak sprawdzić?
Jest.
Jak to number focus?
No dobra, to może coś fajnego pokażemy fanom.
Ej, pokażmy naszą kolekcję koni, co?
I can love serious.
I przedstawmy im imiona. A patrzcie, to jest mój ulubiony pet shopek.
Ale oni go nie widzą.
Widzą?
Nie widzę.
Nie.
Nie tu.
Tak, bo widzą, ustawiłyśmy przecież kamerkę, żeby była.
Nie.
No chyba, że nie, nie wiem, dobra. Co to było?
Maja!
Jaka Maja?
Znaczy, co ja gadam? Ola!
<laughs> To nie byłam ja.
To jest świnią.
To był nasz brat.
To Ola pierdnęła.
Siemanko! W tym odcineczku będziemy Minecrafta oszusta robić, a tu Maja Pierła, bo kolejny.
Ej, no nagrywa. Jaka Maja? Jestem Ola.
Dobra, pa.
On, popatrz, bo, słuchajcie tego.
Kocham cię.
Oni mówią na mnie majtki, ale gdy mama mówi, żeby na mnie tak nie mówili, to mówią na mnie Maja, kurde.
No właśnie.
Mówią Maja Sreja albo Pszczółka Maja.
<laughs> To trochę śmieszne, ale okej, nieważne.
Szuka Maja, sobie lata
Teraz
Jaki ona ma ryj, patrzcie na nią.
o i zrobione.
<laughs> Dobra.
pójdziemy, coś zagramy.
Ej, to mój profil. Ej, czekaj, czekaj, daj to na chwilę.
No trudno, że twój, ja też, ale mój laptop.
Czekaj. Czekaj.
Ej, ja już zrobiłem filmik.
Co to?
Etykieta stroju, tak.
Czekaj. Gdzie? Czekaj, czekaj.
Etykieta stroju, ju.
Gdzie śpiewaj? O, fuj. Ale ładne, czekajcie,
No wiem. Fuj, ale ładne nawet.
teraz ubierzemy się całkiem fajnie.
Ile ty masz kasy? To nie jest fajnie.
Publikuj.
To nie jest fajnie.
Ej, dobra, mój filmik się publikuje.
Czekajcie. Ubierzemy się jakoś ładnie.
I can
Zaraz się przebierzemy.
O, tą bluzkę.
Serio. Czekajcie, przebiorę się po prostu. Piszcie w komach, jakie ubrania mam tu ładne.
Wow.
Mi pasuje to i to, tyle że żadnej bluzki tego nie mam, co?
To jest fajne. No, ale nie to. <laughs> To jest fajne. Ta bluzka.
Może być?
No, ale to ładniejsze.
Albo tak? Tak?
No.
Okej. Dobra, niech sobie tak będzie na razie. Patrzcie, mam pełną skarbonkę.
Ej, patrzcie, to jest mój filmik.
Pełna.
Już się robi na YouTube. Jest w trakcie.
No dobra.
No dobra, widzę.
No dobra, no to co by...
Czekaj, coś chciałam im jeszcze pokazać.
Jak wam się będzie podobał ten filmik, to...
Zostawcie lajki.
I to będziemy następne robić.
10 góry.
Właśnie. Jak będziecie zostawiać lajki, to będziemy nagrywać następne, dlatego że będziemy wiedzieć, że wam się podoba, no i że będziemy wiedzieć, że czekacie na następne odcinki.
No.
Coś chciałam pokazać. Aha, mój pokój. Nie, nie chciałam mojego pokoju, niech się już ładuje. Mój pokój jest brzydki. Nie cały. To jest prawie cały. Ogród mam taki.
Ale fajny.
Kuchnię mam taką. Pokój mam taki. A chcę wam pokazać moich... To jest mój chłopak upity. On wygląda tak.
Upity.
Wiem.
Jaki.
Tak.
O, pasujesz do niego. Taka zła.
To jest mój kolega z klasy. On wygląda tak.
Ale dziwak.
Ma brudnego zwierzaka, biedny zwierzak.
I...
Ja.
Co?
I ty.
Y? No i ona to jest moja koleżanka taka. Taka, o, lakier. Czekajcie, jest 9 minut, dobra, pokażę wam jeszcze szybko jakiś fajny pokój.
Jakie 9 minut? O.
Że już nagrywamy. Chwila. Lelka. To jest dla tych, co nie wiedzą.
Może powiemy im, co lubimy robić.
8, 8, 5, 3 chyba.
Ale co ty włączasz, siostro? No serio.
Nie musisz mówić, no ale nie musisz do mnie mówić siostro. Lekarze Natalka, pielęgniarki Yushiko, recepcjonistki czarny charakter.